Na dzisiejszym spotkaniu w Łódzkim Stowarzyszeniu Akwarystów i Terrarystów będziemy sobie rozmawiać o tym, jak kupować ryby. O czym tutaj chciałem Wam powiedzieć na tym spotkaniu? Przede wszystkim, gdzie kupować. Sprawa wbrew pozorom nie jest taka prosta. Każdy pomyślał sobie, że najprostszym sposobem byłoby po prostu iść do sklepu i kupić sobie rybkę. Aczkolwiek sklep czasem jest najgorszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o kupno ryb. Gdzie kupować? Przede wszystkim małe sklepy. Małe sklepy mają mniejszy przerzut ryb. Ryba dłużej siedzi w akwarium, można ją poobserwować, iść kilka razy w ciągu tygodnia, zobaczyć, jak te ryby się zachowują, przyjść w trakcie karmienia. To pomaga nam przy wyborze ryb do naszej obsady, które będą się cieszyły dobrym zdrowiem. Sklepy akwarystyczne specjalistyczne. Jest tych takich sklepów wbrew pozorom kilka w Polsce, gdzie są one typowo nastawione na sprzedaż ryb. Tam wiedza sprzedawców i opiekunów jest troszkę większa. Można liczyć, że w takim sklepie jakość ryb będzie zdecydowanie lepsza niż w takim normalnym sklepie, który zazwyczaj jest prowadzony przez jakiegoś wąsatego Janusza, który zajmuje się akwarystyką typowo zarobkową, a przede wszystkim robi pieniądz na wędkarstwie i psiej kocie. Dobrym rozwiązaniem jest też bezpośrednie kupowanie w hodowlach, zwłaszcza tych gatunków, które są rzadsze, które ciężej dostać. Takie gatunki przede wszystkim kupujemy w hodowlach, bezpośrednio u osób, które je rozmnażają. Dlaczego to jest takie ważne? Przede wszystkim jest to takie ważne, że takie specjalistyczne ryby potrzebują specjalistycznych warunków. Sklep nie jest w stanie spełnić szeregu wymogów dla poszczególnych gatunków, które ma w swojej ofercie, dlatego w miarę to możliwości uśrednia. Część sklepów trzyma po prostu jedne ryby na miękkiej wodzie, drugie ryby na twardej wodzie i to jest jedyny zabieg z wodą, który jest robiony, co nie zawsze dla takich bardziej wyszukanych gatunków ryb jest dobre. Importerzy. Jakich importerów wybierać? Przede wszystkim małych importerów, którzy zajmują się tym, że tak powiem, hobbystycznie i z pasji. Jest kilku takich małych importerów, tak jak Arsik ze Szczecina i jeszcze kilku innych, którzy sprowadzają ryby i dbają o nie jako własne dzieci. Gdy kupujemy z takiej hodowli rybki, możemy być pewni, że będą one tak zadbane, jak to tylko możliwe. Jak wybrać sprzedawcę? To jest już kolejna część.
Wcześniej Wam mówiłem, że nie w każdym sklepie rybę można kupić i nie każdy sklep będzie reprezentował sobą tak samą dobrą jakość. Przede wszystkim wybieramy sklepy, które wyglądają w miarę schludnie, akwarystycznie. Nie chodzi mi tutaj o to, że ma być czysto, tylko po prostu czysto ma być w zbiornikach. Nie może leżeć jakoś strasznie dużo detrytusu, padłych ryb, gnijących roślin i takich rzeczy. Każda ilość detrytusu w zbiorniku powoduje to, że zmniejsza się komfort życia ryb. Kolejną taką rzeczą, która na pierwszy rzut oka, nawet jak ktoś się nie zna, może nam podpowiedzieć o jakości takiego sklepu, to jest to, ile gatunków jest w akwarium. Takim wzorowym przykładem tego, jak powinno być, jest jeden gatunek, jedno akwarium. Wiadomo, że to czasem ciężko zrobić, no bo nikt nie ma takiego wielkiego sklepu, żeby postawić 150 czy 200 zbiorników, poza tymi sklepami, które są faktycznie nastawione na akwarystykę. No ale im więcej gatunków w jednym akwarium, tym większe prawdopodobieństwo, że te rybki wszystkie będą chore. Trudno takie akwaria jest odkażać. Po każdej sprzedanej partii ryb powinno się przeprowadzić jakąś tam dezynfekcję albo chociaż odłogowanie takiego akwarium przez 2-3 tygodnie, żeby pozbyć się patogenów, które tam się namnożyły w dużych ilościach. Gdy sklep prowadzi sprzedaż ciągłą, bez takich przerw, doprowadza to do tego, że takie sklepy są potężnymi magazynami chorób. Gdy z takiego sklepu kupimy rybkę, to na 99% będzie ona już chora na kilkanaście gatunków różnych chorób, których będzie albo nosicielami, albo bezpośrednio będą wpływały na jej stan zdrowia. Co po wpuszczeniu do zbiornika może spowodować to, że słabsze osobniki z naszej obsady zaczną nam zdychać, aż w końcu dojdzie do epidemii i wyzdychają nam rybki, które mamy w akwarium, niekoniecznie nawet te, które kupiliśmy. Taką kolejną rzeczą jest po prostu sprawdzian wiedzy takiego akwarysty. Pytamy go, zaczynamy od tego, że pytamy się o rybkę, która pływa w akwarium po łacinie. To jest najprostszy sposób. Jeśli zapytamy kogoś o kilka ryb po łacinie, ich łacińskimi nazwami, to już wiemy, czy to jest sprzedawca taki wąsaty Janusz, który prowadzi sklep zoologiczny z wędkarstwem i dodatkowo trzyma rybki, czy to jest osoba, która faktycznie na tym się troszkę zna i ma pojęcie o tym, co w akwarium się znajduje. To jest taki pierwszy test. Drugim testem jest zapytanie o to, na jakiej wodzie rybki pływają. Jeśli sprzedawca powie, że wszystkie rybki pływają na kranówce, To mogą być tego dwa powody. Albo ma tak nisko wykwalifikowanych ludzi, którzy przychodzą po rybki, że po prostu trzyma te rybki wszystkie na kranówce, żeby ludziom nie zdychały w domach, co też się czasem zdarza, no, zwłaszcza w mniejszych miejscowościach. Nie wszyscy są tak asertywni, żeby prowadzić wojnę z klientami o to, żeby coś tam o rybkach wiedzieli, tylko po prostu stwarzają takie warunki, żeby ryba po przyniesieniu do domu od razu nie zdechła. Aczkolwiek lepiej wybierać te sklepy, które jednak nastawiają się na jakąś tam edukację ludzi i sprzedają ryby w miarę możliwości w takiej wodzie, w jakiej one powinny pływać. Czyli jeśli ryba wymaga miękkiej i kwaśnej wody, to sprzedają je w miękkiej i kwaśnej wodzie, jeśli w zasadowej, to w zasadowej i tak dalej. Czy tam nawet jakieś głupie solenie ryb, które wymagają tego do lepszej kondycji. A, jeszcze jedno. Higiena. To jest ważna bardzo rzecz w sklepie zoologicznym. Jeśli ktoś, patrzymy jak on się zachowuje podczas sprzedaży innym, będzie łapał wszystkie rybki jedną siatką do jednego kubka, a potem zapakuje do jednego worka, to wyjdźcie z tego sklepu i nigdy więcej nie wracajcie. To znaczy tylko o tym, że ten pan nie ma zielonego pojęcia w ogóle, co robi i dlaczego ma ten sklep i dlaczego się tym zajmuje, a robi to tylko dlatego, żeby mieć pieniądze. Podstawa przy sklepie zoologicznym to higiena. Przede wszystkim dlatego, że sam sobie szkodzi w ten sposób. Łapiąc jedną siatką wszystkie ryby po akwariach, roznosi sobie choroby, co skutkuje tym, że potem wszystkie ryby są chore na wszystko w takim sklepie. Druga rzecz, każda ryba, mimo że te ryby mogą nawet wszystkie pływać na kranówce, każda ma inne parametry wody w takim akwarium. Wystarczy, że jest inna troszkę wielkość akwarium, więcej troszkę obsady, może być więcej lub mniej azotanów, inne pH. Gdy takie wszystkie rybki z różnych akwariów powrzuca do jednego worka, na dzień dobry mają popalone płetwy, otwierają się wrota infekcji, śluz zostaje uszkodzony i taka rybka, nawet jeśli była w miarę zdrowa w takim akwarium, na pewno zdrowa u Was nie będzie. A po co kupować rybkę, którą od razu trzeba leczyć? Trzeba sobie zadać to pytanie, czy to w ogóle ma sens. Dlatego dbajcie o to, nawet jeśli widzicie, że ktoś z oszczędności materiału, bo niektórzy też z takiego powodu łapią różnymi siatkami, ale wrzucają wszystko do jednego worka, proście wszystko opakowanie w oddzielne worki. Wiem, że to jest niezbyt ekologiczne, ale każda ryba w innym akwarium ma inne parametry wody i nawet te pół godziny czy godzina, zanim dojedziecie do domu, robi różnicę w przypadku takiej ryby. Zdecydowanie lepiej będą one się czuły, jeśli Zapakowane będą jak należy. Już nie będę tutaj wchodził w to, jak pakować ryby, bo to jest oddzielny temat. Mało sklepów zoologicznych też pakuje ryby w odpowiedni sposób. No ale powiedzmy, że jeśli w ten sposób, że ryba jest złapana oddzielną siatką do oddzielnego kubka zdezynfekowanego i do oddzielnego worka, to macie większe szanse na to, że przeżyje. Taką kolejną rzeczą jest to, jak wybierać ryby, które chcemy kupić. <clears throat> Ryby wybieramy przede wszystkim na podstawie obserwacji. Jak już powiedziałem wcześniej, jeśli w sklepie jest mniejsza sprzedaż, nie tak aż dużo ryb jest sprzedawanych w ciągu tygodnia, to możemy taką rybkę sobie przez kilka dni poobserwować, jak ona się zachowuje. Czy stoi w kącie, czy normalnie żeruje, czy w jakiś sposób kołyszący się nie porusza, lub też nienormalnie wystawia się na światło i jest apatyczna. To wszystko takie typowe symptomy chorób, które gdzieś tam tą rybę mogą gryźć i powoduje to, że taką rybkę można od razu skreślić z listy naszej zakupowej. Na co zwrócić uwagę? Ja tutaj sobie wypisałem kilka takich rzeczy podstawowych. Można to sobie nawet w formie tabelki w Excelu wydrukować, gdy idziemy do sklepu i po prostu odznaczać w przypadku rybek, które chcemy kupić. To jest tak, prawidłowy śluz. Jeśli rybka nie jest ześluzowaciała, nie wiszą na niej takie gluty, to znaczy o tym, że pH jest w miarę dobre, nie ma żadnych ektopasożytów. I już mamy tutaj podstawy przypuszczać, że w miarę jest ok z tą rybą. Odchody. W miarę możliwości, jeśli dłużej posiedzicie w sklepie, możecie zaobserwować w poszczególnych partiach ryb, jakie mają odchody. Gdy odchody są ciągnące, przezroczyste, to już jest jakiś symptom, że może coś się zdziać z taką rybką niedobrego. No chyba że właściciel sklepu nakarmił rybki wodzieniem, bo tak też się czasem zdarza, to nie można go winić za to, że mają przezroczyste odchody. Kształt płetw. Pozwijane płetwy, posklejane, to też jest objaw chorobowy. Kolor ciała. Takie nienormalnie kolorowe ryby, które nie powinny być podczas tarła kolorowe, a są cały czas kolorowe w akwarium lub też są szare i takie przestraszone bardzo, bez koloru takiego jak powinny mieć. To też są objawy chorobowe albo objawy stresu spowodowanego warunkami w akwarium. Gdy woda jest zbyt zimna, pH zbyt niskie lub też z wielu innych powodów takie zmiany mogą następować. Ruch. Gdy widzimy rybkę, która wykonuje takie skokowe ruchy, to też jest objaw tego, że może coś ją gryźć. Gdy ryby się ocierają o dno, to jest powód tego, że coś tam na nich siedzi. Wszelkie dziury, otarcia na rybach to też mogą być objawy infekcji lub też agresji w akwarium. Agresja w akwarium często doprowadza do posocznicy. Takie zestresowane ryby chorują na posocznicę. To jest, jak wiadomo, choroba, którą ciężko wyleczyć u ryb. Apetyt. Gdy trafimy akurat na karmienie ryb, to jest bardzo dobra opcja, żeby zweryfikować jakość i kondycję podopiecznych w sklepie. Gdy takie ryby bardzo chętnie podchodzą do pokarmu, wyjadają go do zera, to znaczy, że taka ryba jest w miarę dobrej kondycji i nawet jeśli coś ją tam gryzie, to jest ją łatwo potem wyratować w naszych warunkach. Przeprowadzają jakąś tam krótką aklimatyzację i potem kwarantannę przed wpuszczeniem do zbiornika. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny i pomoże Wam w zakupach ryb i nie spowoduje, że <laughs> będziecie mieli tak dużo problemów przy kupowaniu nowych rybek do swojej obsady. Dziękuję.